Witam Was w moim kosmosie. Dzisiaj z pięknym zefirem. Eee, piękny jest, piękny ma dźwięk w ogóle. Zapomniała go moja przyjaciółka. Przyjechała trochę nam pograć i zapomniała go wziąć do domku. A ja właśnie stwierdziłam, że chyba też będę musiała sobie zakupić takiego zefira i żeby czasami tutaj grać coś, bo no piękny ma dźwięk. I jest bardzo podobny do wody, także coś dla mnie, do koszy wody. Chciałam dzisiaj w tej kamerce trochę na temat tego, jak udało mi się rzucić jaranie na tyle, żeby powiedzieć nie i po prostu na tyle, żeby od czasu do czasu sobie zapalić, jak mam ochotę. I to nie jest nie z tego, że ja muszę, tylko po prostu okej, czuję, że dzisiaj mam ochotę sobie zapalić, może chcę znowu jakąś odpowiedź dostać, czy <clears throat> o, jaka chrypka, jakaś odpowiedź, czy nad czymś porozmyślać. I wtedy właśnie lubię sobie też zapalić czasami. Bo kiedyś jak paliłam, to było to po prostu tylko po to, żeby chyba zapomnieć o tym wszystkim, o tym moim pięknym, wspaniałym życiu, które... Pięknym, wspaniałym życiu. Yy, o tym, że się nic nie działo i że mi się ciągle nic nie chciało i byłam taka bardzo zdemotywowana i nie wiedziałam, co ogólnie mam sobą robić w tym życiu. Gdzie na przykład teraz ja sobie właśnie zapalę i mam rozkminę, tak samo jak na amanitce, mm, ale jak właśnie od czasu do czasu, nie codziennie. O codziennie pewnie gdybym znowu zaczęła jarać, to by mnie to zdemotywowało, a od tego wolę się uchronić. Także jaram sobie co, jaram sobie co jakiś czas, jak mam ochotę. Eee, tak, bo mam właśnie tak samo jak po amanitce inne odczucia, inne przemyślenia. Dużo się wtedy myśli, dużo się dzieje, dużo przychodzi, dużo jest takiego wyczucia. No ale dobra, trochę, trochę odleciałam od tematu. Um, tak, i jak udało mi się właśnie rzucić jaranie? Ja znalazłam swo- swoje why. Dlaczego? Dlaczego ja chcę rzucić? Dlaczego ja nie chcę jarać codziennie? Już nie chodziło o to, że mi się po prostu nic nie chciało, tak? Bo ja wiedziałam, że tak jest. Ja byłam bez tej motywacji, a i tak dalej jarałam. To jakoś mnie nie ruszało. Okej, ruszało mnie, kiedy ja rano wstałam i miałam takiego kaca, kurczę, że znowu zajarałam, miałam nie jarać i znowu mi się nic nie chce i tak nie chce mi się do pracy iść. Było takie...
No, gdzie wiedziałam, że mnie to demotywuje, tak? Że ja nic nie robię, że kurczę, siedzę w domu i oglądam tylko filmy i nic nie mam z tego życia, nie korzystam. I to, to jakoś nie było takim moim wielkim why, dlaczego ja miałabym przestać to robić. Wtedy był, było to tak silne, tak, taka silna uczucia, uczucie potrzeby jarania, że nie dało się opanować tego nałogu. Później jak właśnie e, zrobiłam tą kundalini jogę, detoksyfikację, która mi pomogła, do tego jeszcze moim takim największym why, właśnie dzisiaj sobie przypomniałam, dlaczego ja chcę przestać jarać? Bo ja chcę pamiętać swoje sny. Ja chcę wiedzieć, co mi się śni. Uwielbiam śnić. A jeszcze do tego, jak miałam, pamiętam, e, trzy świadome sny. Był to czas, kiedy praktykowałam mm, techniki, właśnie techniki świadomego śnienia, kiedy sprawdzasz rzeczywistość w normalnie w życiu takim sprawdzę, to się nazywa reality test. Patrzysz na przykład na swoje ręce, bo w śnie twoje ręce się zmieniają. One nie są cały czas takie same. Więc to jest te jeden z testów rzeczywistości, gdzie spoglądasz na swoje ręce i pytasz się siebie, czy ja śnię? Czy ja śnię? I obracasz swoje ręce. I jeżeli robi się to codziennie z, jaką, z jakąś częstotliwością, się to robi codziennie i to powtarzasz ciągle, to w końcu twój umysł, twoja podświadomość to zapisuje i przyśni ci się to. Więc mi się przyśniło, że się budzę, tak, we śnie, patrzę na swoje ręce, pytam się siebie, czy ja śnię, one się tak dziwnie w ogóle zaczynają ruszać i ja wtedy z tego podekscytowania takiego, o, ja śnię, obudziłam się. Wow, ale to było mocne i to było wtedy taki pierwszy krok do tego, że, że kurczę, da się, normalnie da się. I drugi mój świadomy sen to był taki, że obudziłam się um, obudziłam się w, u mnie w, na dole tam w salonie i też patrzę na swoje ręce i one się tak dziwnie zaczynają ruszać i ja wtedy, ja śnię. Tylko że to nie było już takie, że okej, ja się podekscytowałam, tylko już wiedziałam, że mam na spokojnie, bo dużo też czytałam, ja dużo studiowałam, ja się tak w to wkręciłam. Nastawiałam sobie budzik o tam kurczę piątej rano czy szóstej, która to było, już nie pamiętam, sorki. Dwa lata temu to praktykowałam. No, gdzie masz cztery fazy snu i ostatnia faza to jest faza R E M, kiedy ty już nie masz tego głębokiego snu takiego, tylko ty śnisz i wtedy właśnie są sny. I ja się budziłam właśnie w takich momentach. Nastawiałam sobie budzik I mój drugi właśnie świadomy sen, pamiętam, poszłam wtedy do pracy. Pracowałam tutaj zaraz pod y, biblioteką. Dosłownie minutkę, niecałą, miałam do pracy. I wtedy poszłam zamiast na dwunastą czy na dziewiątą, ja przyszłam na godzinę szóstą. Więc wracając do domu, a że miałam tylko minutkę, mówię, no dobra, idę spać dalej. I weszłam właśnie w ten stan takiego świadomego śnienia. <clears throat> I wtedy właśnie mm, obudziłam się w salonie u siebie. Spojrzałam na swoje ręce, czy ja śnię. One się zaczęły trochę tak ten, więc ja stwierdziłam, okej, ja śnię. Wstałam tak pomału i tak szłam. I po, i to było, wszystko to było takie mm, jak w rzeczywistości, ale ta rzeczywistość była taka, taka kurczę, nie wiem jak to powiedzieć. No tak jakbyś właśnie, nie wiem czy jest, czy można sobie to wyobrazić, jak się budzisz we śnie. Jakbyś sobie wyobrazić, jakby sobie wyobrazić, że się budzimy we śnie, budzisz się we śnie. I jak to wygląda? Jakie są odczucia? To takie właśnie były. <laughs> Takie, że budzisz się we śnie. I ja wtedy tak stanęłam i no dobra, no to co ja mam lo-, co ja mam robić? A że uwielbiam latać, po prostu uwielbiam latać w, w snach. To stwierdziłam, okej, polecę. No i jak zaczęłam lecieć, to już później mi się urwała świadomość. A trzeci raz to też mi się śniło, właśnie miałam świadomy sen, mm, jak spojrzałam w lustro, gdzieś szłam jakimś marketem i było lustro i też jest inna technika, to jest właśnie jak spojrzysz na siebie w lustro, to nie wyglądasz tak jak ty. Więc ja się spojrzałam w lustro i w ogóle coś innego zobaczyłam i też już wiedziałam, że, że śnię. Wtedy też chyba mówię, no dobra, co? No latać, no. Jakoś tak jak się budzisz w tym śnie, to taki pusty łeb jest. Tylko mi to jedno przychodziło do głowy, nie? Gdzieś tam chyba też sobie pomyślałam, a najpierw sobie pomyślałam, że chciałabym zobaczyć swoje poprzednie wcielenia, ale chyba nie było mi to dane zobaczyć. No i później poleciałam. Tak, to właśnie było to. Więc, e, przeskakując z tego, kurczę, jednego tematu na drugi, w-, wchodząc w świadome sny, ale wracając do pierwszego filmiku, <clears throat> e, ale, ale wracając do właśnie pierwszego tematu, żeby znaleźć to swoje why, więc to było takie moje wielkie why, dlaczego ja chcę przestać jarać. Bo ja chcę pamiętać swoje sny, ja się chcę obudzić rano i ja chcę pamiętać swój sen. Co półtorej godziny są nowe fazy, czyli cztery fazy trwają półtorej godziny. Chyba, nie jestem pewna.
No i także ja miałam taką wielką fazę wtedy na te świadome śnienie, jeszcze do tego chciałam wychodzić z ciała i mówię, przecież jaranie mi w tym nie pomoże, tak? Nie powiem, że było mi łatwo, że jakoś tak od razu rzuciłam jaranie, tak? Było to takie, okej, nie jarałam tydzień, dwa, było super, później ja zajarałam i miałam takie fazy, że jak już zajarałam, to już wciągało mnie na kilka dni znowu. No i później znowu, okej, znowu nie pamiętam swoich snów. No i to było takie kilka razy, już później powiedziałam nie, yy, już był taki moment, że zapytałam sama siebie, co wybierasz? Co wybierasz? Czy wybierasz jarać i nie pamiętać tych snów? Czy po prostu wybierasz bycie wolnym od jarania i mieć coraz to żywsze, żywsze, mieć coraz to właśnie e, intensywniejsze sny po prostu dzięki temu, że nie jaram. Nie wiem jak wy, ale u mnie to naprawdę działa. I w sumie u moich kilku znajomych tak samo, z którymi rozmawiałam, że jak jarasz, to, to budzisz się rano i ty nie pamiętasz swoich snów, bo ten, ten umysł jest taki, kurczę, za, zadumiony jeszcze od tego jarania, że takie jest, ja to kurczę nie lubiłam nigdy wstawać, naprawdę. Yy, a teraz jak wstaję, jest takie i dzień dobry i w ogóle wow, i już sobie planuję, jak ten dzień będzie wyglądał. I będzie taki fajny. I zawsze to jest właśnie, to jest pierwsze co jak wstaję, znowu lekka, lekka zmiana tematu. Pierwsze co jak wstaję jest po prostu takie, ach, że się obudziłam, że dane było mi, że jest mi dane przeżyć kolejny cudowny dzień, że ja się budzę, że jestem zdrowa i znowu ta wdzięczność, że jestem w ogóle w super miejscu, że mam super przyjaciół i jest... I myślę sobie, jaki ten dzień będzie fajny. Znowu pojadę sobie do pracy, czy obojętnie co robię, czy mam wolne, czy coś. Jest takie nastawienie się już na ten dzień. To nie jest to, że ja wstaję lewą re-, nową, le, że ja wstaję lewą ręką. Ech, a, wstaję lewą nogą i mam już z, z rana zrąbany humor, nie? Nie, nie kumam tego, jak można się obudzić już ze zrąbanym humorem. I idziesz taki do pracy. Taki kurczę, w takim nastroju. Czemu tak jest? No bo wstajesz z rana i myślisz sobie, kurwa, sorry. Znowu idę do pracy. O, jak ja nie lubię tej pracy. O Jezu, znowu muszę tam iść. No to nie dziwię się, że później dzień jest taki, a nie inny. No bo jeżeli z takim nastawieniem wstajemy i już z rana sobie tam, kurczę, narzekamy i myślimy sobie o tym, czego nie lubimy i co w ogóle nie sprawia nam przyjemności, no to ten dzień nie będzie fajny.
To to możesz, może się dziać, kiedy wstajesz tak zwaną lewą nogą, nie wiem. Nie miewam takiego czegoś. I co jeszcze może być przyczyną lewej nogi? No chyba tylko to, że idziesz do pracy, no bo kurczę, do pracy, której nie lubisz tak naprawdę. Gdybyś lubił swoją pracę, to byś wstawał z takim mm, ja tak wstaję. No. Ja szukam tylko pozytywów, naprawdę. Szukam pozytywów um, w swojej pracy, bo gdybym zaczęła się skupiać na negatywach, to bym się musiała zwolnić w końcu. <laughs> Jakbym zaczęła dostrzegać te negatywy. A jak tak... No nie wiem, no zresztą jeśli chodzi, chodzi o pracę, no to pracę mamy taką, jaką sobie sami wybieramy. Nikt nas nie zmusza do tego. To też ostatnio rozmawiałam ze swoją przyjaciółką na temat pracy. Ona mówiła, że e, żal jej ludzi, e, którzy tam pracują w tej fabryce za minimalną kasę i że firma taka bogata mogłaby płacić więcej. No i moja odpowiedź na takie coś jest, kurczę, no ale każdy ma wybór, tak? Ta osoba, która zarabia minimalną kasę, ma wybór, czy zostanie w tej fabryce, czy nie. Nikt ją nie trzyma tam siłą. Dobra, może można powiedzieć, że a, bo sytuacja ciężka w życiu i trzeba pracować. No, no to jak już masz ciężką sytuację w życiu i musisz pracować, to nastaw się tak, żeby szukać właśnie pozytywów w tej pracy. No okej. Nie jest to może praca marzeń, ale co ci się w niej podoba? Moja praca też nie jest pracą marzeń, kurczę, no nie widzę się, że do końca, chociaż nie wiem, tam babki niektóre pracują po dwadzieścia, kurczę, trzydzieści lat w tej opiece. No ale ja nie planuję, no <laughs> wiecie, ja nie planuję. Nie wiem, jak to będzie za tydzień, dwa. No, ale szukam pozytywów na ten moment. Na ten moment mi się podoba, jest okej. Mm. No, i to tak, na temat pracy. Okej. Było na temat jarania, ale to będzie taki pomieszany filmik chyba. E, na temat jarania, jak udało mi się rzucić. No i właśnie to było takie moje why, żeby pamiętać swoje sny. No, pamiętać swoje sny i dlatego teraz, teraz znowu zaczynam pamiętać swoje sny. A wcześniej miałam taki czas, że tam zdarzało mi się częściej zajarać. No i stwierdziłam, że kurczę, no znowu za często, tak? Że znowu za często gości to jaranie w moim życiu. I po prostu trzeba trochę odsunąć, no. Tak, trochę to odsunąć, zastanowić się, mm, czy mi to tak naprawdę jest potrzebne. Co mi to daje, że ja sobie zajaram. No, co mi to daje? No mi dużo nie daje. No chyba, że mam właśnie takie dni jak teraz, gdzie Jestem zmotywowana do tego właśnie, żeby tworzyć. I dużo fajnych wiadomości przychodzi znowu. No, to jest fajne. Więc tak, ważne jest, żeby znaleźć swoje why. Jak znajdziesz swoje why, to i znajdziesz siłę, żeby to rzucić. Albo żeby to rzucić na tyle, żeby móc mówić nie, a palić sobie od czasu do czasu. Żeby to nie miało kontroli nad tobą. Żebyś to ty miał kontrolę nad tym. Nad tym nałogiem. I to też było właśnie z fajkami. Znajdź sobie swoje why. Dlaczego nie chcesz jarać? Moim why, dlaczego też rzuciłam fajki, to było smród. To był smród. Naprawdę, ja po prostu... Jak był moment, kiedy nie paliłam i osoby, które paliły, na przykład wchodziły do autobusu zaraz po tym, jak zapaliły papierosa i wyrzuciły. I był taki nieprzyjemny zapach, że po prostu nie dało się stać koło tej osoby. I ja wiedząc, że ja palę zaraz przed wejściem do autobusu, to jest taki sam zapach ode mnie. Więc to było takim moim głównym ja, że ja po prostu zapach... Było mi głupio przed ludźmi, że ja nieładnie pachnę, że kurczę, śmierdzi ode mnie kiepą. No, takim, taką popielniczką, że i ręce śmierdzą, i z buzi śmierdzi, i ubrania śmierdzą, włosy, i wszystko po prostu śmierdzi. No i to było moje takie, to już nie, nie chodziło o to zdrowie, nie? O to, że, że palenie, kurczę, zabija, czy ileś ma tam tych czterdzieści milionów związków chemicznych w sobie. Nie, to nie było ważne. Ale to, że śmierdzi, no, no i zęby jeszcze przy okazji, że żółkną, że paznokcie żółkną. Same negatywy, no i mając to why, to dlaczego, dlaczego ty chcesz to robić, to, to jest już po prostu tak silne, że ty nie będziesz tego robić, bo będziesz mieć silne why. No. Oh, to tak. To na tyle tego, na tyle, kurczę. To tyle na temat tego, jak, jak rzuciłam jaranie i jak rzuciłam fajki. I to chyba w sumie tyczy się wszystkich nałogów. No, nawet alkoholizmu. Bo na koniec to zawsze my wybieramy. My wybieramy, co chcemy. Czy chcemy żyć w tym nałogu, czy po prostu odpuszczamy i co chcemy. No, dużo też kasy można zaoszczędzić, nie? No. Ile na fajkach się oszczędzi. Tutaj teraz wszystko zdrożało w Anglii. Miała tak palić, kurczę, ile ja kasy oszczędzam. Wow, super to jest normalnie. Tak, no to tyle. Zefirek. Piękny jest, piękny ma dźwięk. <sighs> No, to tyle. Tam trochę było mowy na temat wszystkiego. Świadomego śnienia, tak, świadome sny są super. E, znajdź swoje why. Mm. No, fajny dzień dzisiaj był w ogóle. Zupkowe poniedziałki. A, właśnie, ale to nie, to nagram osobny filmik na ten temat. Mama, ja mam takie klik. No, zakupiłam sobie dzisiaj szybkowar. Ale to